Słuchawki gamingowe bardzo często kojarzą się z czymś, co dobrze wygląda tylko przy biurku. Agresywny design, RGB, masywne muszle, wszystko super do grania, ale niekoniecznie do wyjścia z domu. Na szczęście są wyjątki od tej reguły. Witam Was bardzo serdecznie i dziś chciałbym opowiedzieć o słuchawkach, które mają ambicje być czymś więcej niż tylko gamingowym headsetem. Na warsztat bierzemy wyjątkowo atrakcyjne cenowo słuchawki bezprzewodowe z ANC, a mowa o HATOR Phoenix 2. Słuchawki zostały mi przesłane przez firmę HATOR do testów, ale nie mieli oni żadnego wpływu na treść tej recenzji. Po otwarciu pudełka wita nas bardzo eleganckie etui, w towarzystwie którego otrzymujemy kabel do ładowania i połączenia przewodowego, odpinany mikrofon oraz adapter 2,4 GHz. W środku case'a spoczywają same słuchawki i już na tym etapie widać, że producent przyłożył się do prezentacji tego produktu. W zestawie otrzymujemy również dodatkowe magnetyczne nakładki na muszle. Mamy jedne z logo Hatora, a drugie całkowicie gładkie. Możemy więc zdecydować, czy chcemy podkreślić ten gamingowy charakter, czy postawić na bardziej dyskretny, codzienny look. A w kopercie oprócz papierologii czekają na nas hatorowe naklejki. Całość wygląda naprawdę elegancko i premium. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że słuchawki w tej cenie mogą być tak dobrze zapakowane i tak ładnie podane. Phoenix 2 Wireless są bardzo solidnie złożone. Mamy tu minimalistyczny pałąk metalowy z elementami tworzywa. Obudowa jest dobrze spasowana, nic nie trzeszczy, a tworzywo pokryte jest powłoką UV, która poprawia trwałość i ogranicza zbieranie odcisków palców. Daje to również fajny matowy look premium. Pady wykonano z pianki memory obszytej elastyczną i mięciutką skórą proteinową. Poziom wygłuszenia jest naprawdę wysoki i skutecznie tłumi odgłosy otoczenia. Poza tym są wygodne i dobrze rozkładają nacisk. Co ważne, powinny być wygodne również dla osób noszących okulary. Waga słuchawek jest przyzwoita i wynosi około 265 gramów, przez co słuchawki nie męczą głowy nawet przy dłuższym posiedzeniu. Myślę, że warto nadmienić, że pałąk naprawdę mocno trzyma te słuchawki na głowie, więc trzeba kilku dni, aby odpowiednio się wszystko uelastyczniło i dopasowało do naszej głowy. W zamian jednak otrzymamy jedne z najlepiej trzymających się słuchawek na rynku. Serio, dla testów przebiegłem się z nimi parędziesiąt metrów i trzymają się jak przyklejone.
Za dźwięk odpowiadają 40 mm przetworniki z magnesami neodymowymi. Nie mówimy tu o typowych gamingowych driverach nastawionych tylko na bas, ale o przetwornikach, które naprawdę potrafią zagrać szerokim pasmem i zachować szczegóły. Pasmo przenoszenia jest zaskakująco szerokie, bo wynosi od 10 aż do 44 tysięcy Hz, czyli znacznie więcej niż jesteśmy w stanie realnie usłyszeć. W praktyce oczywiście nie chodzi o te skrajne wartości, tylko o to, że w słyszalnym zakresie dźwięk jest czystszy, mniej skompresowany i bardziej naturalny, szczególnie w górze pasma i przy przestrzeni. Impedancja to 16 ohmów, a czułość 115 dB, więc słuchawki są bardzo łatwe do napędzenia. Brzmią głośno i dynamicznie zarówno na PC, konsoli, jak i smartfonie. Łączność to jeden z najmocniejszych punktów Phoenixów. Mamy tu trzy tryby połączenia. 2,4 GHz przez adapter USB do grania bez opóźnień, Bluetooth 5.4 do codziennego użytkowania oraz tryb przewodowy przez USB-C lub USB-A. W trybie właśnie bezprzewodowym opóźnienie dźwięku wynosi mniej niż 20 milisekund, co w praktyce oznacza brak zauważalnego laga w grach i co ważne, słuchawki potrafią obsługiwać połączenia telefoniczne przez Bluetooth nawet wtedy, gdy jesteśmy w trybie gamingowym, więc nie trzeba się przełączać między poszczególnymi trybami. Całość spina autorski system HATOR Sync Hub, który odpowiada za stabilność połączeń, oraz HATOR ClearScan, czyli inteligentne skanowanie pasma w celu uniknięcia zniekształceń. Jest to szczególnie istotne, jeżeli w pokoju działa dużo urządzeń bezprzewodowych. Procesor po prostu przydziela sobie pasmo, które zawiera jak najmniej zakłóceń. Do tego dochodzi dźwięk przestrzenny z head trackingiem. To nie jest bajer do każdego zastosowania, ale w jakichś gierkach mobilnych czy filmach potrafi zrobić bardzo ciekawe wrażenie. Dźwięk zatrzymuje się na wprost, więc jeśli obrócimy głowę w lewo, to nagle dźwięk przeskakuje do prawej słuchawki, no i na odwrót. Gdy obrócimy się całkiem do tyłu, to mamy wrażenie, jakby dobiegał właśnie zza naszej głowy. Ciekawy feature, choć działa tylko na smartfonie. Poza tym, jeśli zajrzymy do samej elektroniki, to jest jeszcze ciekawiej. Słuchawki obsługują kodek LDAC, który potrafi przesyłać dźwięk z przepustowością nawet do 990 kilobitów na sekundę. Oznacza to więcej detali, lepszą dynamikę i mniej strat przy muzyce wysokiej jakości. Sercem całego systemu jest 32-bitowy dwurdzeniowy procesor DSP. DSP to układ, który w czasie rzeczywistym przetwarza nasz dźwięk. Odpowiada za korekcję, ANC, dźwięk przestrzenny, head tracking, no i tą całą resztę. To, że jest 32-bitowy i dwurdzeniowy, oznacza po prostu większą precyzję obliczeń i odpowiedni zapas mocy, dzięki czemu wszystkie te funkcje mogą działać jednocześnie bez utraty jakości. Sam przetwornik cyfrowo-analogowy to 24-bitowy DAC z próbkowaniem do 96 kHz, czyli poziom, który spokojnie wystarczy nie tylko do grania, ale też bardzo sensownego słuchania muzyki. To nie jest audiofilskie laboratorium, ale zdecydowanie wyższa półka niż takie typowe headsety gamingowe, zwłaszcza jeżeli mówimy o tej konkretnej półce cenowej. Jeżeli chodzi o ANC, mamy tu hybrydowy system działający zarówno w trybie 2,4 GHz, jak i Bluetooth. Układ pracuje z próbkowaniem sięgającym 750 kHz, a opóźnienie analog-analog to zaledwie 0,0075 milisekundy, czyli można powiedzieć, że odbywa się w sumie w czasie rzeczywistym. Do rozmów mamy ANC, czyli aktywną redukcję szumów mikrofonu. Sam mikrofon jest wszechkierunkowy, jego pasmo przenoszenia wynosi 30 Hz do 16 kHz, stosunek sygnału do szumu przekracza 58 dB, a czułość minus 38 dB, co w praktyce oznacza, że mikrofon jest wystarczająco głośny i czytelny bez konieczności podbijania gainu. Teraz słyszycie mnie z mikrofonów wbudowanych w te słuchawki, a teraz z mikrofonu, który jest dołączany do tych słuchawek. Zasilanie zapewnia specjalna bateria litowo-jonowa o obniżonym współczynniku degradacji, co w teorii oznacza wolniejsze zużycie po wielu miesiącach ładowania. Producent deklaruje do około 40 godzin pracy w trybie 2,4 GHz oraz nawet do 75 godzin w trybie Bluetooth. W praktyce przy takim codziennym użytkowaniu ładowałem słuchawki tak mniej więcej raz na 2 tygodnie. Oczywiście, gdy bateria zjedzie nam poniżej bezpiecznej granicy, to co chwilę usłyszymy komunikat o niskim poziomie baterii. Czas ładowania to około 3,5 do 4 godzin, a wyłączenie RGB zapewne pozwoli nam delikatnie wydłużyć czas pracy. W grach Phoenix 2 radzą sobie bardzo dobrze, pozycjonowanie jest czytelne, łatwo określić kierunek kroków, a brak zauważalnych opóźnień sprawia, że nic nie wybija nas z rytmu. W muzyce brzmią uniwersalnie i całkiem przyjemnie. Bas jest obecny, jest on nawet dość mocny, można tak powiedzieć, ale nie dominuje, środek jest też czytelny, a góra czysta i nie męczy przy dłuższym słuchaniu. Mówię tu oczywiście o presecie EQ neutralnym, bo choć możecie wybrać któryś z kilku dostępnych lub nawet zrobić swój własny, to na tym konkretnym słuchawki brzmią po prostu najlepiej. Poza domem słuchawki również dają radę. Dobrze trzymają się głowy, więc można w nich spokojnie wyjść na spacer, czy nawet pobiegać, bez obaw, że będą nam się przesuwać. Do jednej rzeczy muszę się przyczepić. Wyłączanie i włączanie trwa zdecydowanie za długo. Trzymanie przycisku przez około 4 sekundy może i gwarantuje, że przez przypadek ich nie wyłączymy, ale za to strasznie irytuje, gdy chcemy na przykład je wyłączyć. One oczywiście po rozłączeniu od źródła dźwięku same po jakimś czasie, tam po około minucie same się wyłączą. Jednak jeżeli chcemy je sami wyłączyć, to jest to coś, co osobiście bardzo mnie irytuje. Ustawieniami słuchawek zarządzamy przez aplikację mobilną i tutaj bardzo fajny smaczek. Prosto z pudełka słuchawki komunikują się z nami po angielsku. Informują o włączeniu, wyłączeniu, zmianie trybów. Jednak w aplikacji możemy wykonać aktualizację firmware'u i wgrać polskie komunikaty głosowe.
RGB wyłączone. RGB włączony. Mikrofon wyłączony. ANC włączony. Tryb transparentny. ANC wyłączony.
Dzięki temu dokładnie wiemy, co się dzieje bez zgadywania po sygnałach dźwiękowych czy tam jakichś diodach, jak to jest u różnych producentów. Jest to oczywiście drobiazg, ale myślę, że naprawdę fajny feature i fajny ukłon w stronę polskich odbiorców. Dźwięk przestrzenny odpalamy z poziomu aplikacji, podobnie jak zmienimy sobie ustawienia equalizera. Ustawienia RGB niestety nie znalazłem, więc musimy się zadowolić dynamiczną tęczą. HATOR Phoenix 2 to bardzo udane słuchawki hybrydowe. Do grania, do muzyki i do codziennego użytku. Są wygodne, solidnie wykonane i oferują uniwersalne, przyjemne brzmienie. Niskie opóźnienia sprawiają, że nadają się zarówno do gier, jak i do oglądania filmów. ANC i tryb transparentny zwiększają ich funkcjonalność poza domem, a aplikacja z polskimi komunikatami głosowymi to naprawdę miły ukłon w stronę użytkownika. To sprzęt, który nie krzyczy gaming, tylko stawia na funkcjonalność i komfort. Jeżeli szukacie słuchawek, zarówno do grania, jak i korzystania w terenie, do rozmów czy muzyki, te słuchawki to naprawdę bardzo ciekawa opcja. W momencie tworzenia tej recenzji są na promocji za 299 zł i biorąc pod uwagę ich wszelkie aspekty, możliwości, ich zalety, to w tej cenie tak na szybko nie znalazłem żadnych konkurencyjnych słuchawek. Choć ich standardowa cena to około 320-350 zł. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Napiszcie, co sądzicie o takich słuchawkach i czy w ogóle na przykład podobają się Wam. Pamiętajcie o łapce dla zasięgów. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to również o subskrybowaniu tego kanału. Do usłyszenia w kolejnej recenzji. Cześć!